Ostatnia reakcja na Mammona się podobała, a akurat wyszła nowa, więc zamierzam poddać się torturom psychicznym i skomentować kolejny gameplay eldeński Mammona pod tytułem Choroszcz wita. <laughs> Akurat fryzurkę ściąłem na sztywnego gita, także będzie dobrze. Wielkie poruszenie.
Wielkie poruszenie. W ogóle ziomeczka spotkałem takiego k***a z Mickiewicza, co go nie widziałem k***a z dziesięć lat. Jaki ziomuś fajny.
Ja!
Fajnie się tak z kimś po paru latach zobaczyć. K***a.
Fajnie. Ja ostatnio jechałem na hulajnodze i nagle mi ktoś krzyczy z roweru, k***a, Maciek, Maciek, a to kolega z liceum. What a shit.
Ale u mnie to od razu każdy widzi, że się ulałem. K***a. U mnie to od razu widać, że aleś przytył. I to u niego, a w porządku, żyje sobie, na rowerze se jeździ, wiesz?
O ty! Ej! <laughs> Nie, przestań!
Na rowerze gdzieś sobie tam jeździ i tak podjechał akurat przy okazji. Coś na śniadanie było, nie jadłem śniadania. Ale mam
Jak to nie jadłeś śniadania? Śniadanie jest najważniejsze. Jak teraz bossa pokonasz, jak śniadania nie jadłeś?
jakieś jajka, to sobie jajka same zjem.
Ty, ale damage ma ładny.
Zobacz. On nie ma hitboxa, nawet nie mam jak go uderzyć, zobacz.
Jak nie ma hitboxa?
I on ucieka.
<laughs> Jak go walnąłeś? Jakby nie miał hitboxa, to byś go walnął.
Nie masz jak go dogonić, patrz, i schodzi z
Ale on przyjdzie do ciebie, nie musisz go, go gonić.
konia i już koniec jest.
W ogóle bardzo lubię tego bossa. Gnijący rycerz, bardzo rytmiczny, bardzo fajny. Mega mi się podoba ten atak, gdzie on zsiada z konia i się to przecina jakby ze sobą. Nie wiem, taki intuicyjny mam wrażenie z tymi atakami. To nie są jakoś ultra przedłużone.
Nie możesz tego uniknąć. Jeżeli cię pierwszym trafi, to dostajesz siedem. A trzy cię zabijają.
To nie jest prawda do końca.
I to mi się tu nie podoba.
Nie, no te hitboxy na tym Knightie nie są złe właśnie. W sensie autentycznie jesteś w stanie zrolować w niego i być pomiędzy nim a jego bronią i cię nie trafi. Są super te hitboxy.
To nie jest, że go ciężko trafić. Powtarzam po raz dziesiąty. On ma tylko dwa hitboxy, które ci się pojawiają. Widzisz
Ale akurat jakby hitbox jest, bo na początku powiedział, że go nie ma, ale da się do niego przyzwyczaić.
je. Bo jak rośnie taki wielki i bierz go w tą dół, to on w ogóle damage'u nie dostaje wtedy.
Rośnie taki wielki, jep.
Jest immun. Jak schodzi z konia, tak samo jest nieśmiertelny. Nie możesz go zabić. Zrobili ludzika, który ma trzy nieśmiertelności. No i nie mogę wyczekać, pa.
No to wyczekaj, jak nie możesz.
Zobacz, hitbox nie dostał.
Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. Poczekaj chwilę. Co to był za hitek?
No i nie mogę wyczekać, pa.
No ten hitbox jest taki niefajny, że go po prostu nie dotknąłeś.
Zobacz, hitbox nie dostał.
Ciekawe, czemu nie dostał. Właśnie hitbox jest dobrze zrobiony, bo gdyby był źle zrobiony, to byś go trafił właśnie, a nie powinieneś. Wszystko się zgadza. Mega mi się podobają ataki tego bossa. Ten jest cudowny.
I wbrew pozorom bardzo łatwo się go dodżuje. Bardzo łatwo. Nawet za pierwszym razem. On wygląda mega strasznie, ale nie jest taki.
Zobacz, nie ma robi z tym, patrz, on ci nie da patrz, będzie, będzie się napinał, że cię uderzy,
Ale mam takie wrażenie, że zamiast rolować panicznie, mógłbyś po prostu stwierdzić, ej, mam okno, może go pouderzam.
robi z tym, patrz, on ci...
Najwyżej straduję. Dał ci miejsce na dwa trzy ataki.
Zobacz, nie ma robi z tym, patrz, on ci nie da patrz, będzie, będzie się napinał, że cię uderzy i cię nie uderza, tylko koń cię wtedy depcze.
Tutaj, patrz. Teraz, boom. No i...
Zobacz, zero hitów, nie możesz hitboxa.
Ale ty grasz bronią, która ma dźganie. Jest strasznie trudno nią trafić w ten sposób, zwłaszcza jak próbujesz ze skoku. Ty widzisz, co ty robisz? Patrz. Nie trafiasz go nawet. To nawet nie trafia.
Zobacz, zero hitów, nie możesz hitboxa mu znaleźć w ogóle, zobacz.
Nie znajdujesz hitboxa, bo, bo go nie dotykasz. To nie jest tak, że ten hitbox cię nie lubi czy coś.
Patrz.
Jakby spróbujcie sobie zagrać rapierem na Malikefa, to poczujecie to, co on, ale to nie jest źle zrobione, tak po prostu działają hitboxy, jest ciężej.
Zobacz, nie ma hitboxów w ogóle, zobacz. I ch**o zaznaczasz. Jeden hit na dziesięć zrobiłem mu.
To postaraj się trafiać, będzie wtedy dobrze. A w ogóle, bo tu kamerka jest Mammona, ale ona wygląda tak, więc nie przejmujcie się.
Pięściami zrobiłeś? Dobra, a ja cię pięściami od razu z tego czatu dole za debilizm.
Oho, zaczyna się. Za debilizm będzie ban. Może lepiej nie. Jakbyśmy na tej zasadzie oceniali tutaj, czy ktoś jest do bana, to ja już dawno bym wyleciał z roboty.
Wiedziałem, że to łajza jesteś. Chłop go pięściami
On chyba nie rozumie słowa hitbox, on myśli, że hitbox to okno czasowe. A, no cóż, to ja mam pojęcie hitboxa raczej takie, że to jest coś, co masz trafić, a nie czas, w którym masz trafić, no ale dobra.
zrobił, gdzie tu nawet byś nie doszedł pięściami jak coś, no nie? Bo byś miał za mało damage'u.
Kusi, żeby co... Ja naprawdę mam straszną ochotę jakiś taki posrany challenge w tym D L C zrobić. O Jezu, jak kusi.
Dwa barani upierdolony farmazoniarz.
Może nie pięściami, ale faktycznie sobie to jakoś utrudnić. To jest super, że te płomienie da się przeskoczyć. Nie wyglądają tak, ale da się. Uuu, Mammon nawet to robi.
No oczywiście, że frajer rzuca ten jak się...
Fajnie. Ale zobacz, jak to wolno leciało do ciebie. Mogłeś tak sobie rolnąć.
No oczywiście, że frajer rzuca ten jak się...
A, bo ty się leczyłeś, okej. Input reading, co?
Zobacz, on nie ma hitboxa w ogóle, żebyś go trafił. Się...
Poczekaj, co? Ale, ale Mammon, ty go trafiłeś.
No oczywiście, że frajer rzuca ten jak się...
Mammon, ty go trafiłeś.
Zobacz, on nie ma hitboxa w ogóle.
No a tutaj żeś nie trafił, to nie dostał, no.
Że frajer rzuca ten jak się...
Tutaj ładnie trafione, przebity konik. No a tutaj to nie wiem, co miałeś trafić niby. <laughs> On mówi, że to jest hitbox zepsuty. Ty to rozumiesz?
Zobacz, on nie ma hitboxa w ogóle, żebyś go trafił. I ucieka, i zobacz, i ucieka.
Frajer, nie? To jest właśnie tak, przychodzisz po prostu na bitkę, za garażami się umawiacie. Pamiętam to, pamiętam. Kiedyś się umówiłem z takim Błażejem za garażami. No i idę tam i patrzę, a jeden drugiemu robi. Co?
Dlatego chciałem podejść tupa, pyk.
Ej, ale śmiesznie było, jakbyś szedł sobie do tej jaskini i patrzysz, a tam Midir śpi.
Zobacz, i tak trafi cię raz i tak.
Oho. Ale on nawet nie patrzy na to, jak ten ogień leci, tylko spamuje skok tylko wtedy, kiedy może. Patrz, widzisz to? Od razu bum, bum, bum. No i dziękujemy panu.
No, właśnie. Tak to się kończy, panie kolego.
No tak się kończy spamowanie spacji.
No nie da się go zrobić, ja... Te hity, które spudłowałem, to już by nie żył. Jak coś. Te hity,
<laughs> Ej, ale fajnie, nie? Gdyby trafił, to by zabił. No tak, gdyby przeciwnika zdrowie poszło do zera, to by zginął. No, to się zgadza. To ciężko zaprzeczyć.
które spudłowałem, on by już nie żył. Nie da się go trafić, jest debilnie zrobione. Nie możesz go dogonić,
Nie, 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 nie. Zmień broń, jeżeli tak uważasz. Wtedy bierzesz sobie coś bardziej zamaszystego, coś, co trochę łatwiej trafia w takich przeciwników i jest wtedy cacy.
bo nie masz prędkości. To jest specjalnie tak k***sko zrobione, stary, żebyś nie mógł nic zrobić. Dlatego mi się nie chce, będę skipował tego bossa, bo to nie ma sensu dla mnie totalnie.
No to skipnij go, nie ma problemu.
Bo on ma tylko jeden hitbox,
Ni, jeżeli, jeżeli ci nie idzie, jeżeli cię wkurza ten boss, nie dostarczy ci żadnej satysfakcji, zabicie go i tak dalej, to po co go robić? Idźmy dalej.
który możesz trafić. Nie możesz trafić go z wyskoku, nie możesz po rolu.
Możesz, możesz, tylko jest po prostu trudniej tą bronią, ale to nie jest tak, że to jest wina źle zrobionego bossa, tylko połączenia specyficznych hitboxów ze specyficzną bronią, którą ciężko jest po prostu tego hitboxa znaleźć i to działa tak, jak powinno.
Nie mieli pomysłu, jak zrobić, żeby walka była trudna, to dali mu trzy stensy nieśmiertelności, plus jeszcze uciekać, żeby od ciebie robił, żeby nie miał y, hitboxów.
Co? Co?
I masz bossa.
Ziomek, on naprawdę jest dobrze zrobiony.
I nie ma jak.
Czego tu nie było jak?
Masz bossa.
Po prostu źle zrolowałeś, dostałeś obrażenia. Raz, panic roll, panic roll dwa razy i wykorzystał po prostu, spaniszował go, no.
I nie ma jak.
Czy mam jakąś poradę na Fire Gianta? To jest tak średni boss, że polecam po prostu grać bleeda na niego i procentówką go bić po stopie. Nie ma żadnego wstydu.
Rozumiesz? I nie ma hitbox.
Oho. Ty, ale jaki damage ma z tego, jak trafi, zobacz.
Nie mogę wstać już przed to, rozumiesz? Się uleczyć, patrz. Jeszcze frajer rzuca to.
Ładny damage.
A mam już manę zmarnowaną na połowę rzeczy, patrz.
No ale nie musi... No i ładne trafienie. I teraz jest dobrze, lecisz. No.
Zobacz, nie masz hitboxa, żeby go ruszyć.
No ale Mammon, to jest sekwencja, w której masz unikać, no. Ja wiem, że to nie jest fajne w Eldenie, że czasami bossy tak robią, no ale tak zrobił, więc tutaj po prostu nie masz... Poszedł sobie, to unikaj. I potem jak zejdzie na dół, to z powrotem staraj się trafić, ale poczekaj, aż zejdzie na dół.
Rozumiesz?
To jest przejście fazowe, stary.
I patrz, jeszcze jeden. Odmrożenie, żeby ci założył, bo inaczej byś wygrał. Pewnie.
Tak, dokładnie. On patrzy, ile masz paska odmrożenia i mówi tak, a to jeszcze jeden ci rzucę. No nie, nie jest tak. Po prostu zagrał, a ty nie uniknąłeś.
I patrz, jeszcze jeden. Od...
Ale to było bardzo ładnie zakomunikowane swoją drogą. Zobacz. Ładnie brzygnął se i myślisz sobie, o, ogieniek, dobra, podskoczę.
I patrz, jeszcze jeden.
No i dupa, nie podskoczył.
Odmrożenie, żeby ci założył, bo inaczej byś wygrał. Pewnie.
Inaczej byś wygrał. <laughs> Co z tego, że boss ma trzy czwarte H P, ten oto odmrożenie zmieniło wszystko.
I nie jesteś w stanie tego uniknąć. Bo przy drugim, jak się koń pojawia i leci w ciebie, on leci w ten punkt, w który leci koń, bo jak ty zrolujesz od konia, to on uderza cię tam,
Aha. Kurczę, ja muszę zobaczyć chyba w takim razie, ale może by się udało znaleźć moją walkę z tym rycerzem. Gnijący rycerz. Ty jak sierota kos. Dobra, dobra, fajnie. O, stary! Dobra, dostałem konikiem, ale patrz, uniknąłem, uniknąłem kolejnego.
On się oddziela od konia.
Ty, no to co on mówi, że jest nie do uniknięcia, to uniknąłem właśnie, mega dziwne. Ale musiałem mieć szczęście, nie? Rzucił sobie jak piłem, ale zdążyłem uniknąć? Nie, no jak to? Ograłem ten input reading mamonowy? Co on mówi? Tak czy inaczej da się uniknąć tej drugiej części.
gdzie lądujesz i nie możesz tego uniknąć. Tak to debil wymyślił sobie, który to projektował, rozumiesz?
No tak, ten co projektował, wiecie kto, nie?
Że tam musisz ten hit dostać. No nie ma co tego robić, to jest debilizm, k***a. To nie chodzi o uczciwość, to jest debilizm po prostu. Mordo, jak oni są takie bossy, to niech mnie zatrudnią. Ja im takiego bossa zrobię, że nikt na całej planecie go kurwa wykona.
No na pewno byś zrobił takiego, którego nikt nie wykona. <laughs> Myślę, że byłby taki, że nikt by nie chciał takiego <laughs> zrobić.
To jest banalnie proste. Tylko jedną rzecz dopisuję na dole bossa. Each time! Each time! one hundred percent time! When you are about to make a final blow on a boss, he will immediately explode and kill you.
<laughs> Natomiast nie jest tak tutaj.
I nie unikniesz tego.
No nie, wtedy byś nie uniknął. Faktycznie ten kod byłby nieźle posrany, ziomek.
Za każdym razem, kiedy boss będzie na jeden hit, nieważne czy z kuta, czy z czaru, czy z czegokolwiek, będzie miał wybuch, który cię będzie zabijał i w życiu tego nie ukończysz. To po co robić takie coś? Można od razu takie coś zrobić. Bo ja to tak odbieram tutaj, stary. Ja to tak tutaj odbieram. W momencie, kiedy nie możesz go bić, bo ma trzy fazy, w których k***a, człowieku nie możesz go bić.
No co ty mówisz, no? Jasne, czasami trzeba poczekać na to okienko, ale to przede wszystkim widzę na razie nietrafione ataki po prostu.
No damage'u w ogóle nie dostaję w pewnym momencie. Patrz, wyskoku też nie. Też nie to bić.
No nie, nie dostaję damage'a. Mammon, Mammon, stop klatki cię tutaj niestety tak wyjaśniają.
No damage'u w ogóle nie dostaję w pewnym momencie. Patrz, wyskoku
No po prostu nie dosięgną. <laughs> No po prostu nie dosięgnął. Włazi ta lanca w tego bossa, widać na ekranie w tym momencie. Ej, czy waszym zdaniem ta lanca dotyka bossa, czy widz jest ślepy?
Bo moim zdaniem nie dotyka.
Też nie. Też nie ma hitboxa u góry.
O, teraz dotknęła.
I rzuca teraz, ty.
Stary, ty się leczysz, jak on atak wykonuje.
I nie dać się uleczyć.
Czemu ty chcesz się leczyć przy nim podczas jego kombosa? Co ty robisz? Odejdź sobie troszeczkę.
I nie dać się uleczyć. Warham, dziękuję za jedenaście miesięcy subskrypcję. Bardzo dziękuję, miło, miło ziomuś.
No, na razie jest miło, miło, a zaraz będzie, może się nasubujcie, bo mi przeszkadzacie. <laughs>
I to mnie w mordo, że on ma takie fazy, w których nie możesz mu damage'u zrobić w ogóle. To sobie jakiś kretyn je tak to ubzdurał, że to tak ma być.
Taka faza.
Nie dziwię się, że ten boss jest wyjebany do śmieci. Ten boss jest w śmieciach, on nie bez powodu jest poza mapą, w podziemiach. On jest w śmietniku, w gównem, rozumiesz, ten
A, czyli generalnie Midir też jest totalnym ściekiem i śmieciem, bo jest sekretnym bossem, tak? Rozumiem. Ciekawa teoria.
boss jest. Dlatego on go wyjebał tu, bo mówi, k***a, może nikt go nie znajdzie i się nie wyda.
<laughs> To by akurat było zajebiste stwierdzenie, gdybyśmy rozmawiali o Metyrze. Metyr to jest najgorszy boss w tym całym D L C-ku. Jezu, jakie to jest śmietnisko.
Fajny jest. Co jest fajnego w tym bossie? Że ma fazy nieśmiertelności i go bić nie możesz? Czy to, że go do śmieci wybali, żebyś go nie znalazł?
Ty, a ten Rykard, nie? Taki opcjonalny, tragiczny. A ten Margit, co możesz jego zamek przejechać i w ogóle z nim się nie bić? Też opcjonalny, upchnięty do śmieci, śmieć pieprzony.
Bo jest tak źle k***a zrobiony, że nie ma połowy hitboxu. To się jest od, na odpowiedzialność zrobione. Jemu się nie chciało robić temu go. Ja bym chciał poznać gościa, który jest odpowiedzialny za tego bossa, bo jemu się go nie chciało robić. Bo nawet ci konia nie dał, żebyś go dogonił tu. I nie masz się kiedy uleczyć.
Nie masz się kiedy uleczyć, no nie masz.
On nie przestaje atakować i to jest problem.
Znaczy, no okienek nie jest aż tyle, to fakt.
Jego problemem jest to, że on nie przestaje atakować.
Ale jednak daje okienka, to nie jest tak, że jest ich brak.
I nie masz kiedy się uleczyć, nie masz kiedy go zaatakować, a jak masz kiedy go zaatakować, to
Mammon przez te swoje wszystkie podróże, przez gry souls-like'owe, przez twory Miyazakiego, nie zorientował się, że żeby się uleczyć, należy zrobić spacing od bossa.
się okazuje, że ten parówczak jebany nie zrobił w ogóle hitboxów do niego.
Parówczak?
Że atakujesz go w tył, on sobie odjeżdża i się śmieje z ciebie, bo nie ma hitboxa. Koksu. To ty se k***wa, co ty będziesz mi k***a życie układał? A kim ty k***wa jesteś, żeś mi mówił, co mogę, co nie mogę? K***a możesz, teraz ja ci powiem.
Bardzo dobrze wyjaśnił aferę samonową. Popieram.
Wypierasz, bo faktycznie mam możliwość ci powiedzieć to. A ty mówisz mi, że mam coś nie grać, to k***a możesz zrobić, petardę możesz sobie co najwyżej. Jak będziesz chciał, to i też, jak ci ktoś pozwoli, bo sam z siebie nie możesz.
Parówczaku.
K***a, ci ludzie są jak spie... myślą, że nie wiem, życie będą przez internet układać.
Oho. Jest, po, po, leci, leciutki poziom zdenerwowania się podniósł.
Pojebany naród, człowieku.
Jezu, jaki ten atak jest fajny.
Ludzie, którzy myślą, że będą przez internet ci życie układać. K***a, popier...
No i zobacz, trafia go. Oj. Znowu nie trafił. Trafił, nice. Ty, wyciszony cały, chyba cały czas przeklina. No.
Człowieku, jaki to baran p***olony zaprojektował. Jaki to baran zaprojektował. Z metra nie możesz trafić gościa, który jest przed tobą, rozumiesz?
Grasz bronią piersową. Narysuję to. Kurczę, sytuacja wygląda następująco. Masz broń, jesteś sobie ludzik, nie? Masz tutaj broń. O, jest broń. I on sobie robi tak. Dźgasę do przodu i powiedzmy pole, w którym on bije, jest takie, nie? Zobacz. A mógłby grać bronią, na przykład taką, wiesz, jakimś curved swordem na przykład by se zagrał, nie? Takim wsiu. I wtedy to pole do uderzenia musiałby troszkę krótszy dystans mieć. Dystans byłby trochę krótszy, ale mógłby atakować o tyle, bo byłby zamach, w związku z czym miałby większe szanse na trafienie.
I teraz moja rada dla was. Moja rada dla was. W tym momencie każda osoba, która kazała mi zalokować tego bossa, powinna perma dostać.
What the shit? Nie no, muszę się wrócić. Ty, no ja na loku go zrobiłem. No ja na loku robiłem. Ale ja jestem pierdolnięty akurat, bo ja Midira na loku biję. Oho.
Tobie bym psa nie dała, co dopiero k***a, z kobietą, żebyś miał styczność, k***a, gościu.
A few moments later.
A kim ty k***a, jesteś, ty? Ty myślisz, że synem twoim jestem, albo matką, albo ojcem, żebym cię k***a słuchał? To ty słuchasz teraz mnie, mówię ci wypierdalaj i grzecznie schylasz ogon i wypierdalasz.
Jejku, ale ja to przyszedłem Eldena obejrzeć. Mammon, pograj trochę w Eldena.
A to co ty...
Two thousand years later.
Tylko i wyłącznie chodzi o rzeczy wyniesione z domu. Bo jeżeli chłop nie został w domu nauczony szacunku do gospodarza, to on w domu jest taki sam, on w domu rodziców wygania.
Gospodarz domu, co szacunku nie okazuje nikomu.
No chyba że po prostu w jego mniemaniu
Jezu, i to jest koniec filmu? I ja pierdzielę, ale gówniany materiał. W sensie materiał fajny dzięki Reanunu. Za skrót, chodzi bardziej o to, że Mammon nie dał materiału. Ja pierdolę. Nie, następnym razem jak Mammon będzie do oglądania, to trzeba sprawdzić, czy on gra, czy tylko p*** coś. Bo to jest, jejku, kurczę.